Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Monika Barc. Czytał Maciej Gudowski.
Masz czasem wrażenie, że ktoś cię obserwuje? Możesz mieć rację. Hakerzy mogą wykradać dane z urządzenia lub podglądać, co wysyłasz w sieci Wi-Fi. Dlatego program Norton trzysta sześćdziesiąt zawiera V P N, bezpieczeństwo urządzenia z antywirusem i nie tylko. Chroń się przed wścibskimi spojrzeniami. Dzięki programowi Norton trzysta sześćdziesiąt. Odwiedź witrynę norton kropka com.
Odkąd jestem dziadkiem, mam więcej ruchu. Gdy pojawia się ból, mam Traumon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból.
Pokażę wam, dlaczego w Namysłowie wciąż dbamy o otwarte kadzie. Bo piwo czuje się swobodnie i otwiera się nabierając namysłowskiego charakteru. Dlatego zgodnie z siedmiusetletnią tradycją dbamy o otwarte kadzie. W Namysłowie mówimy, że z otwartymi kadziami jest jak z otwartymi ludźmi. Z nimi wszystko nabiera smaku. Namysłów należy do otwartych.
Dzisiejszy świat daje nam wolność wyboru. Nie podoba ci się serial? Wybierz inny. Ktoś cię denerwuje? Pomiń go. Nie podoba ci się piosenka? Papa. Infekcja intymna? Szukasz szybkiego rozwiązania? Wybierz odpowiedzialnie, bo możesz. Canesten koi i leczy jedną kapsułką. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Żywiec. Chce się, że.
Podobno nic z pierwszych lat nie zapamiętasz. Ani pierwszych kąpieli, ani uśmiechów, pierwszego dotyku, delikatnych masażyków. Ale ty nie musisz tego pamiętać. To w tobie zostanie. Beztroska, ufność, dobroć i czułość. Bo czułość pielęgnowana od początku zostaje na zawsze.
Oliwka Bambino. Delikatny emolient pełen naturalnego olejku już od pierwszego dnia czule pielęgnuje skórę Twojego dziecka. Bambino. Czułość od pierwszej kropli.
Tempo życia wpływa na Twoją skórę? Czas przywrócić jej energię z Nivea Q dziesięć Energy. Formuła łącząca trzy antyoksydanty, koenzym Q dziesięć, witaminy C i E, natychmiastowo przywraca skórze blask i redukuje zmarszczki. Promienna, pełna energii skóra dzięki sile trzech antyoksydantów w nowej linii Q dziesięć Energy od Nivea. Podaruj mamie prezent. Kup dla niej Nivea do pielęgnacji twarzy za czterdzieści złotych, zarejestruj paragon i otrzymaj dwadzieścia złotych przelewem na konto. Szczegóły na nivea kropka p l.
Najsłynniejsza scena świata.
Byk pracuje co dziesięć godzin. Jak się nazywa? Easy Rider.
Oto jedyna taka wizyta za kulisami.
Jakbym śpiewała w puszce, nie mam stoperów. To nie koncert, opera to całość.
W paśmie Dokument Tygodnia Opera Paryska. W sobotę o dwudziestej dziesięć w T V P Dokument.
Jeśli w środowisku ktoś był i jest naszym mentorem, to na pewno Ben.
Legendarny producent filmowy i losy jego bliskich, splecione z rodziną Kotowskich.
Odbyłem długą podróż, by ich znaleźć. Dlaczego ktoś ryzykował życie, by pomóc innym, chociaż nie musiał?
W paśmie Prawdziwe historie portret Bena Barenholtza. Wytrwałość. W niedzielę o dwudziestej dziesięć.
O gościu będzie ta piosenka, dar miał niepojęty. Umiał naraz podnieść browar, arbuzy i kosz mięty.
Nowy Lech Free. Smak arbuza, mięty i piwo w jednym. Lech Free. Lechęty mogą wszystko.
Książęce I P A to mocno chmielony ale, którego gatunek powstał w Anglii. Jego klasyczny smak wzbogaciłem sześcioma odmianami amerykańskiego chmielu. Książęce I P A. Piwne style świata.
Czas na pracę i relaks w ogrodzie z Lidlowymi, czyli niskimi cenami. Już od soboty. Wodoodporne parasole przeciwsłoneczne o konstrukcji ze stali szlachetnej i aluminium od stu czterdziestu dziewięciu złotych. Myjka wysokociśnieniowa o mocy aż tysiąc osiemset watów. Do czyszczenia samochodów, tarasów i fasad. Hit dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A leżak aluminiowy z siedmiostopniową regulacją pozycji. Jedynie dwieście dziewiętnaście złotych.
Jeszcze więcej produktów znajdziesz w naszym sklepie internetowym na lidl myślnik sklep kropka p l.
Odkąd jestem dziadkiem, mam więcej ruchu. Gdy pojawia się ból, mam Traumon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból.
Wiemy, że trzeba patrzeć szerzej, by widzieć więcej. Że piłka łączy pokolenia. Że wspólny wysiłek prowadzi do celu. A kibicowanie jednoczy niezależnie od okoliczności. Że w naszych rękach jest lepsza przyszłość. Dlatego wspieramy największe emocje i dostarczamy wysokiej jakości paliwa. Jesteśmy dla Ciebie. Lotos. Główny sponsor reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Spróbuj gumy Halls. Halls, oddech bliżej.
Królewskie mleczko.
Super Łup No Limit w Kauflandzie. W tę sobotę filet z piersi polskiego kurczaka kilogram za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mleko łaciate trzy i dwie dziesiąte procent, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwunastu. Kaufland. Super Łup Łup.